Jeśli chodzi o wspinanie, to można się wspinać w różnych miejscach. Dla przykładu bardzo przyjemny klif na Sardynii. O, a tutaj nawet nam się mewa trafiła. Troszkę wieje, troszkę głośno od wody uderzającej o skały, ale bardzo przyjemnie i atrakcyjnie. Drogę zaczyna się od zjazdu, tak więc najpierw trzeba zjechać 2-3 wyciągi, a potem już można cieszyć się z nadmorskiego wspinania. Bardzo duża i ciekawa skała, trzy wyciągowe drogi. Nie najdłuższe, ale bardzo atrakcyjne.